Po co, po co na scenie ruch sceniczny? Przecież reżyser ma takie, a nie inne możliwości, takie, a nie inne umiejętności, czy, to, czy robienie ruchu scenicznego to jest jakieś posiłkowanie się ruchem scenicznym, czy pewnego rodzaju nieumiejętność reżyserska.
Dookoła? Panienka se ta wesoła.
Najważniejsze jest szukanie i znajdowanie rytmu. Bardzo często zastanawiamy się nad tym, gdzie ten rytm się znajduje. On się znajduje wszędzie. Zobaczmy na przykład człowieka, który czyta gazetę i idzie. Otwiera gazetę i czyta tą gazetę. Idzie z gazetą i w momencie, kiedy coś go interesuje, kiedy zaczyna myśleć, zwalnia rytm. Czyli jest to naturalny proces. Teraz stajemy, lekko ugięte kolana i miednicą do góry wyciągamy na pół palce. Następna rzecz. Zaczynamy właściwie przedstawienia od, od rozgrzewki, która jest z jednej strony pewnym poruszeniem ciała, obudzeniem ciała do czynnego działania, nabraniem, czerpaniem pewnej energii, która no, musi gdzieś tam się zdefiniować w tym przedstawieniu i, i, no i wsłuchaniem się w siebie. Szukaliśmy rytmu serca, szukaliśmy rytmu oddechu. Na tym próbowaliśmy budować ruch. Dookoła głowy za siebie i dookoła głowy za siebie i... Następnym takim momentem to było jakby szukanie rytmu w weselu. Ten rytm jest zapisany. Ten rytm jest zapisany w, w tym dramacie i jego słychać w tekście.
Nie patrzę, jak całuję! Nie całuję, kiedy patrzę, a lica masz coraz gładsze!
Zrodziła się jakby we mnie potrzeba poszukiwania pewnej geometrii ruchu. No ten tekst, który powtarza się bardzo często w weselu, raz dookoła, raz dookoła, mityczne koło. I tu właśnie pojawiły się właśnie takie historie związane z, z kołem. Szukanie w dłoniach, w rękach kół, w gestach kół. Te koła, które no, cały czas są jakby wpisane w ludzkie ciało. To są geometryczne w sumie symbole, które są z jednej strony symbolami mitycznymi, które, do których można nawiązywać w, w, w różnych odniesieniach, ale z drugiej strony one są bardzo komunikatywne. Każdy z nas odbiera to jakby wprost i, i nie musimy tu nic tłumaczyć. To jest rytm i pewne formy geometryczne stanowią pewnego rodzaju żywą scenografię. Ja próbuję spojrzeć, co, co z teatru ruchu byłoby użyteczne w teatrze dramatycznym. W jaki sposób, ja to tak nazywam, możemy sformalizować emocje. Bo to jest pewnego rodzaju formalizowanie emocji i poszukiwanie właśnie czegoś, co jest poza tekstem.